Nie chcieli mnie w szkole muzycznej, wybiłem sobie z głowy perkę. Wkurwiają mnie zaszyty w linie, jak chcą prowadzać za rękę w swoim bitempie. Zacząłem wkładać koronę, to ciernie ludzi dowodzić na plecach jak cierpej. Nie chcę, by życie uciekło przez palce jak ciecz, choć bywa cierpkie. Szykuję susz to yerbę, będzie to moim napędem, jeśli na zawał nie jebnę gdzieś tam przedwcześnie. Szykuję tuż nie pod skórę oraz nie na banger. Ciągle trenuję, serce to też mięsień. Sztucznie pompowana z żołądka treść uniesień. Zagranie w kryminałach, mógłbym dostać Oscara, bo dobrze gram na zwłokę i czasem palę jana. Czasem palę jana. Czasem palę jana. Była mocna zwała, ale ile można się w annałach grzebać? Zrobię to sam, jeśli będzie trzeba. Zerwę jabłko z drzewa, zamiast srać pod siebie jak mewa. Co masz semantyczny dylemat? Jak zwał, tak zwał, ból istnienia. Sam wybiera ciebie jak wena, stwórz warunki na wyjście z cienia. Słowa to naboje, finalnie dosłownie. Zapalniki w tonie, a logika tonie. Jak serce się pali, to głowa w betonie. Przeładuj, wyceluj w skroni nam. A może dzielimy te włosy na czworo? Nastroje mam typu potrzebny psycholog. Na dwoje nam babka wróżyła, więc wnioski na siebie to biorę. Artur Baranowski. Zagranie w kryminałach, mógłbym dostać Oscara, bo dobrze gram na zwłokę i czasem palę jana. Kronika, komuna, kryminał, świątynia, komunia, homilia, komunał. Czemu ja z kielicha do dna stąpi nam, kogo tam kryje głaz, chroni nas, chroni nas, chroni nas.
Mam wrażenie, że to strasznie cicho płonie.